Dzień dobry, dzień dobry Państwu. Gmina Stara Kiszewa naszym głosem się kłania. Dzisiaj jesteśmy z Władkiem w trochę innej scenerii z okazji zbliżającego się Święta Zmarłych. Jedziemy odpalić tutaj do bliskich, na pobliski cmentarz kilka zniczy, ale też porozmawiamy sobie między sobą i, i to oczywiście z Państwem na temat Święta Zmarłych, Halloween, dziadów, tych wszystkich zmian, które na, na, nachodzą, tego czasu, bądź co bądź refleksyjnego.
Myślę, że to, myślę, że to dobry czas e, przełamywania bariery właśnie wchodzenia z czasu z takiego, takiego letniego, e, pięknego krajobrazu, kolejny piękny okres opadających liści e, i trochę refleksji nad tym, co, co przemija, e, tak jak bieg wydarzeń, czas, który nas, e, który nas cały czas goni. E, chwila, żeby stanąć, e, zastanowić się, może też e, zapytać Państwa o to, jak Państwo wchodzą w ten czas, jak Państwo e, przeżywają e, święto zmarłych e, i opowiedzieć trochę e, i naszym głosem, i Państwa głosem o, o tym przeżyciu. Zapraszamy. Pytanie jest następujące. Dlaczego tu jesteśmy? Dlaczego jesteśmy u osób, które były znaczące w znacznej części w naszym życiu, które, dzięki którym mamy pamięć, wspomnienia z ich udziałem, czy to wedle sumienia, czy wedle naszej tradycji, kultury, czy wedle naszej religii. Jest czas, w którym zaczyna się to wszystko kłócić, nie tylko w nas, ale myślę też w, w narracji otoczenia. Jak, jak myślisz, Sylwek, jak to, jak to z nami jest?
Znaczy to jest, wiesz co, myślę, temat e, <laughs> bardzo szeroki, nie? I oczywiście pierwsza rzecz, która przychodzi, no to tradycja, tak? E, gdzie zostaliśmy po prostu wychowani w e, tradycji takiej, jaką mamy, no głównie tutaj Kościół rzymskokatolicki w chrześcijaństwie, gdzie spotykamy się w tym dniu. Oczywiście wcześniej były inne święta, natomiast...
Tak, jeżeli mogę się wtrącić, to ósmy wiek.
Mhm. Mhm.
Historycznie wiedząc, ósmy wiek, wtedy to święto Kościół przysposobił i nazwał.
Mhm. No, no. I jakby to, to weszło nam i jakby to jest ta, ta jedna tradycja. Z drugiej strony część osób na pewno chodzi z wiarą, z jakimś przekonaniem, tak? Bo nie, nie trzeba konkretnie nawet wierzyć w, jaką, w jakąś konkretną formę Boga, ale jednak gdzieś czuć podskórnie, że, że nasze życie nie kończy się tutaj z taką chwilą i dzieje się coś dalej po prostu. Jest to takie miejsce, gdzie można na pewno też przewartościować życie swoje, czy, czy swoje sytuacje, które mieliśmy. Mieliśmy niedawno materiał też właśnie z kolegą, który miał te dwie kontuzje, nie? Ze sportowcem i też właśnie zwrócił na to uwagę, że jakby to jest taka część, taki moment w życiu, kiedy zaczynamy to życie nasze przewartościowywać, nie? To Jan Paweł drugi chyba powiedział, że myśl cierpiąca to myśl twórcza i myślę, że coś w tym jest. Często tak nawet pół żartem, pół serio mówię, że w szpitale więcej szczerych modlitw słyszały niż kościoły. Być może tak jest. Natomiast na pewno jest to takie refleksyjne miejsce, refleksyjny czas. Przynajmniej taki może być. Tylko wydaje mi się, on taki na pewno nigdy nie będzie, jeżeli będziemy do tego podchodzili, no bo wypada. A nie oszukujmy się, wielu z nas też tutaj przychodzi, no stanąć przy grobie, no bo co inni powiedzą, nie? Jak my...
Masz, masz na myśli, masz na myśli słynną rewię, rewię mody, która jest w popkulturze jakby nazwana, tak?
Tak, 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 chodzi mi o to. No nie oszukujmy się, jest tak, przecież też jest wyścig, wyścig na, na wiązanki i tak dalej. Yy... Fajnie, wydaje mi się, moje zdanie jest takie, jeżeli już przy tym temacie jesteśmy, w jaki sposób czcić? Przede wszystkim mi się wydaje, że najlepiej to po prostu dobre wspomnienie. Jeżeli ktoś jest wierzący, się modli, to oczywiście jak najbardziej modlić się za, za zmarłych. Jeżeli ktoś nie jest wierzący, to po prostu dobrze wspomnieć, nie? A czasami to przynajmniej źle nie mówić o osobach zmarłych. I, i to jest właściwie już bardzo dużo, tak? Natomiast jeżeli my wejdziemy w taką narrację, że no trzeba iść, bo wypada, bo to, bo co powiedzą, no to wtedy robią się straszne nerwy, tak?
I samo to, że mamy to jakby w tym jeden określony dzień, gdzie się wszyscy zjeżdżają. Żeśmy już na ten temat wcześniej rozmawiali, że to jest raczej średni pomysł. Ja osobiście bym wolał na przykład, że dajmy na to mamy cały miesiąc i przez miesiąc Polacy jeżdżą na groby, tak? Co niedzielę, co sobotę w tygodniu, jak komu pasuje. Bo jakby ruch, który też na drogach jest, nie? Tego dnia, no to jest generalnie no, mała katastrofa. I wydaje mi się, że czas, który byśmy mogli spędzić w jakiś taki refleksyjny sposób, wspominając tych naszych zmarłych, może pytając żyjących przodków o nich, bo niekiedy to są naprawdę <laughs> niesamowite, fascynujące historie. Zresztą myślę, zobaczcie, że każdy z Was też ma swoją naprawdę bardzo ciekawą, unikalną historię w życiu. Zresztą tutaj odwiedzamy różne miejsca, poznajemy różnych ludzi i też naprawdę są bardzo ciekawe osoby. I ci ludzie, którzy są jakby po drugiej stronie, oni mieli co najmniej takie same historie, jak my mamy i warto gdzieś wtedy z bliskimi na ten temat pogadać, powspominać, swoje życie prze, prze, przerzucić trochę, przemyśleć je. Natomiast kiedy my kilka godzin spędzimy w korku, później w tłumie i bądź co bądź dwie, trzy godziny stoimy w zimnym, na zimnym cmentarzu, to nie, to nie jest czas, który sprzyja jakiejś refleksji, tak? I wydaje mi się, że trochę gubimy sens samego tego święta. No tak uważam, co myślisz?
Myślę sobie, że właśnie jeżeli odnosząc się do symboliki, symboliki tego zapalonego znicza, i tutaj znowu trochę wybiegnę w historię, to znaczy i w słowiańskich wierzeniach wcześniejszych, przedchrześcijańskich, odwołując się do dziadów, takie obcowanie z właśnie osobami, których już z nami nie ma fizycznie, z duszami, zapalając im to, to świeczki w oknach, tak jak na przykład na Kaszubach miało to miejsce, czy też w Polsce, dawnej Polsce, rozpalając ogniska na rozstajach dróg, które to miały oświetlać drogę właśnie do domów, czy też do, do po prostu do nieba, do miejsca, w którym te dusze miały zaznać spokoju. Myślę sobie, że to właśnie ta symbolika taka, ale nie jednorazowa, co, co wspominasz, Sylwek, nie jednorazowe takie podejście do tematu, to znaczy w momencie, kiedy mamy jeden dzień wyznaczony, wszyscy biegniemy na hura, aby dostać się na ten cmentarz, z racji jeżdżenia na wózku inwalidzkim, wiem, że to jest naprawdę trudny okres, w momencie, kiedy ja sam chciałbym dostać się do, do, do docelowego grobu, czy, czy miejsca spoczynku osób, które, z którymi jestem związany, byłem związany i, i które chciałbym odwiedzić. No jest to trudne i, i tak samo trudne jest przejechanie całej Polski, bo mieszkamy w innym miejscu, w innym miejscu mamy osoby, które, które są, ale nie robienie tego właśnie pod jakimś pręgierzem przymusu, to znaczy, że, że, że nie jest nałożone na nas, nałożona presja tego, że trzeba, bo wypada, bo kultura, bo wpaja się nam, że, że, że musimy wsiąść w auto i pędzić setki kilometrów. Fajnie, że, fajnie, że możemy o tym mówić w taki sposób i pytać też Państwa, bo zachęcamy do komentowania Państwa przeżyć związanych z, z tym świętem, świętem zadusznym, świętem zmarłych. I to, co, to, co też chciałbym, żeby tak wybrzmiało, to właśnie i o czym wspominaliśmy już też wcześniej, to właśnie ta walka nie tylko w nas, ale, ale zewnętrzna tej, tej, tej kultury, w której wzrastamy, a ona nie zawsze idzie w parze z tą kulturą, w której się urodziliśmy, bo, bo z, z biegiem czasów jest pokazywane po prostu, e, pokazywana e, taka ante, trochę sprzeczność e, w tak zwanym święcie zmarłych, a Halloween. E, I też chciałbym zapytać Ciebie, jakie Ty masz e, wrażenia z tym związane i jak, jak, jak to się ma do, do, do tej całej otoczki tego święta poświęconego duszom.
Mhm. Mhm. Znaczy to jest w ogóle ciekawy temat też, nie? Tutaj przede wszystkim też jakby my jesteśmy generalnie, yy, bardzo szanujemy tradycję, żeby to wybrzmiało. I to nie jest tak, że to jest w ogóle głupi pomysł i tak dalej. Natomiast kiedy w ósmym wieku yy, zdecydowano, że jest taki dzień, gdzie wszyscy odwiedzają groby, a kiedy tak jak dzisiaj, no, w Polsce mamy około czterdziestu milionów, trzydziestu ośmiu milionów ludzi, większość ma samochody, yy, no to, no to nie oszukujmy się, jest to trochę inna rzeczywistość, tak? Więc to jest taka kwestia wyłącznie pragmatyczna. Natomiast jeżeli chodzi o Halloween, mm, znaczy jest to kulturowo zaciągnięty temat z zachodu, tak? I yy, chyba ze Stanów Zjednoczonych najbardziej mi się wydaje, co?
Tak, tak jest to opisane właśnie, że to, to święto Halloween i, i jakby yy, nie wiem, czy, czy, czy to na, w ogóle nazwać świętem.
Mhm.
Nie, no to nie do końca, nie? To jest w ogóle taki skrót jakiś myślowy, których uważam, że powinniśmy też unikać, bo przez takie skróty myślowe powstają nowe mity, które, które często <laughs> bardzo niewiele mają z rzeczywistością i samo Halloween, znaczy dla mnie to jest taki typowy komercyjny dzień i, i świetny pomysł na biznes.
Tak.
Tak ja to widzę w pierwszej linii i jakby przyjmowanie wszystkiego z zewnątrz średnio mi się podoba i teraz oczywiście to nie jest tak, że ja jestem jakiś antypostępowy i tak dalej. Nie, to, to nie, nie o to chodzi w ogóle, tylko zakładanie plastikowej maski za pięć złotych w kształcie jakiejś dyni albo czegoś, no to nie uważam za jakiś post. Specjalnie to nie podoba z tego względu, że jest to po prostu tak na siłę trochę wepchnięte, wiecie, jak Święty Mikołaj, nie? Którego, na który na temat Świąt Bożego Narodzenia pewnie też coś nagramy, ale jakby historyczny y, Święty Mikołaj, którego jakby no uważamy, skąd on jest, ten dzień właśnie dwudziestego czwartego grudnia, a ten, którego znamy z reklamy napoju słodzonego, no to, to, to są zupełnie dwie różne historie, żeby było jasne. Natomiast wracając tutaj, jeżeli chodzi o, o to Halloween, to...
Tak, ja, ja jak mogę, to chciałbym y, zaraz ukierunkować nas w tym kierunku takiego y, obrządku właśnie, tego obrządku, czyli y, też znowu trochę odnos- odniosę się do historii, bo obrządek y, właśnie y, tworzenia specjalnych potraw, obdarowywania osób, osób biednych, y, tak aby w symboliczny sposób pomóc duszom dostać się do nieba, tych obrządków palenia znicza.
Mhm. Mhm.
A mówisz o Halloween, o, o, o dyniach i o tych rzeczach, które, które towarzyszą Halloween. No właśnie, no, w, w tym kierunku. Co myślisz o, o tym, gdybyśmy spróbowali wrócić do tych, do tych rzeczy związanych z takim obrządkiem tutaj bardziej, bardziej regionalnych, może słowiańskich?
Mhm. Mhm. Nie, no to jest ogólnie bardzo ciekawa rzecz, bo na pewno byłoby to coś po pierwsze nowego, bo jednak jakby w szerszej skali raczej rzadziej są te takie tradycyjne jakieś, czy, czy starochrześcijańskie jakieś, czy nawet słowiańskie jakieś, wiesz, obrzędy kaszubskie tutaj jakoś, jakoś poruszane. Myślę, że tutaj regionalnie właściwie by można było jakby pomyśleć o tym, nie? Żeby to odżyło, może i przez koła gospodyń wiejskich, może przez jakieś właśnie inne miejsca, takie centra historyczne. No na pewno tutaj wydaje mi się, że szkoła by mogła, też szkoły regionalnie by mogły sporo zadziałać. No tutaj akurat taką alternatywą dla Halloween jest święto, ten Dzień Wszystkich Świętych, tak? Gdzie dzieciaki się przebierają właśnie za...
Często, często pojawia się tworzenie bali, bali Wszystkich Świętych, na które są zapraszane dzieciaki wraz z rodzicami i podejmowana jest próba takiego kształtowania tożsamości i wychowania w wierze, pokazywania, że wszyscy święci
Mhm. Mhm.
W, jakby w takiej formie przebierania się nawet za, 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 za świętych, tak aby no właśnie wrócić z powrotem do, do tych korzeni, tego co mówili nam rodzice, dziadkowie, tak?
Mhm. Tak, i to w ogóle też są bardzo ciekawe postacie. Ja, ja też no, sporo czytałem na temat różnych absolutnie religii. I święci często w kościele rzymskokatolickim kojarzą nam się z takimi, wiecie, posągami, które widujemy właśnie w kościele. I często myślimy, że oni w ogóle tak żyli, ci ludzie, i że oni no, nawet do toalety nie chodzili i w ogóle po prostu, tak? Że to nie ma nic wspólnego z rzeczywistością. No, jeżeli się poczyta trochę Biblię, no to <laughs> w większości wypadków przecież to byli buntownicy, to byli ludzie no, bardzo kontrowersyjni, to byli ludzie, którzy naprawdę mieli bardzo, bardzo dużo naskrobane i, i w większości wypadków oni nie mieli nic wspólnego z tym, jaki żeśmy też po drodze gdzieś trochę obraz wykreowali. No to jest trochę też jakby, no jest to trochę po stronie, myślę, i, i władz Kościoła, i, i może i też tradycji, bo często tak jest, że wierni są bardziej święci od papieża, tak jest też takie powiedzenie, myślę, że też coś w tym jest, ale uważam, że święci, jeżeli jesteśmy tu przy Kościele rzymskokatolickim, w sensie święci, którzy zostali wyniesieni na ołtarz w ten czy inny sposób, to były bardzo ciekawe postaci i warto byłoby właśnie też chociażby wrócić do, historycznie do tych osób, bo jestem o tym wręcz przekonany, że każdy, każdy, absolutnie każdy znalazłby swojego. No i to jest, polecam każdemu, nawet właśnie w tym czasie teraz, otworzyć Pismo Święte albo sobie wygooglać po prostu yy, jakichś świętych i poczytać ich historię, bo to są naprawdę bardzo ciekawe rzeczy.
Okej, a jeszcze wracając do takich obrządków, e, obrządków takich pogranicza właśnie, bo to nie wiadomo, czy to Kociewie, czy Kaszuby i najciekawsze miejsce wedle e, osób e, znających się na temacie, e, właśnie najciekawsze miejsca pogranicz. E, tutaj ja miałem do czynienia i miałem e, możliwość doświadczenia e, osoby bardzo ważnej w moim życiu, e, która, która uczyła mnie właśnie e, obcowania e, tego, tego bycia przy tym święcie. I na przykład, e, nie wiem jak u ciebie, ale, ale e, co myślicie w ogóle i jak u was to się kształtowało? E, czy mieliście podobne doświadczenia na przykład z e, takiej, taką sytuacją, że, że w dzień zaduszny nie możemy szyć, ponieważ igła, którą trzymamy w ręku, może ukłuć duszę, takie, takie wierzenie, albo że W dzień zaduszny nie powinno się wylewać wody z miski, jakkolwiek gdzieś tutaj na, na, na podwórko, na, na, na pole, ze względu na to, że dusze właśnie obcujące z ludźmi kroczą po, po, po świecie właśnie tego dnia i żebyśmy nie zrobili im krzywdy, nie oblali ich wodą. Jak, jak tutaj, czy tobie też jakieś takie rzeczy, które są z tym związane, rzucają się teraz na myśl?
Nie, teraz w pierwszej chwili mi się takie rzeczy nie rzucają na myśl, właśnie z takich obrzędów. My żeśmy, no to chyba raczej większość osób robiła, że jak wychodziliśmy w dzień właśnie na groby odpalać znicze i wtedy wieczorem żeśmy jeszcze też szli pieszo, no, z mojego domu rodzinnego do cmentarza było trzy kilometry i żeśmy wtedy szli właśnie pieszo, jak już było ciemno, na ten cmentarz i to było o tyle fajne przeżycie, bo tam gdzieś ta rodzina się w komplecie zbierała i w momencie, kiedy już było cmentarz z daleka widać, no to to było po prostu złote jezioro, tak? To, to, no, to jest magiczne doświadczenie, no może niewłaściwe <laughs> słowo w tym kontekście, ale jest to naprawdę nie, niesamowite doświadczenie.
Urok swój ma, nie?
I w momencie też, kiedy się wchodziło na sam cmentarz, no to też był, było samo ciepło, które panowało tam od ognia, no to było też niesamowite. I kiedy wracaliśmy, to za każdym razem zawsze była, ktoś opowiadał historię o jakichś, wiecie, nawiedzonych duchach, nawiedzonych domach, jakichś takich sytuacjach. Dużo tego było. No i z tym mi się kojarzy ten dzień po prostu, nie?
No bo nie możemy zapomnieć o tym, że ma to walor, że takie, no wszystkie święta, ale to szczególnie chyba takie, bo to trochę takie święto wspomnień, ma to walor taki jednoczący, nie? Że rodziny po prostu zjeżdżają się i tak jak mówiliśmy wcześniej, że no potrafią przemierzać no, setki kilometrów i w tym jednym dniu tam się spotykać na tych cmentarzach.
Mhm.
Czasami nawet pomimo tego chłodu, będąc tam i uczestnicząc w ceremonii na cmentarzu właśnie odprawianych wedle naszego, naszej wiary, mówię tutaj o, o twojej i mojej <laughs> akurat wierze, to, to pomimo wszystko wytrzymując ten chłód, później zawsze było, ja kojarzę to przynajmniej tak przyjemnie i ciepło, bo, bo rodzina się spotkała przy obiedzie zaraz po tym byciu na tym cmentarzu, gdzieś tam w południe.
Mhm. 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 Tak, to, to jest, tylko że tutaj jakby absolutnie, jestem o tym w stu procentach przekonany, trzeba zachować pewien warunek i właściwie byśmy chcieli też w tym materiale Państwa namówić do tego, żeby może, może tak robicie, to super, dajcie znać w komentarzach w ogóle, też waszymi historiami się podzielcie, bo bardzo nas to też ciekawi. Natomiast, że może w tym roku, jeżeli co roku żeście po prostu pomyślicie znowu, bo kurde, stać na tych grobach, nie? Nie chce mi się, zimno tam jest, nie? I oczywiście znowu przyjdzie jedna, druga, trzecia, piąta sąsiadka z coraz większym futrem, niedługo będą jakiś wieniec H D S-em przez płot podawać, no bo mam większy.
Jeżeli ktoś ma takie podejście, to może w tym roku w ogóle nie zwracać na to wszystko uwagi. Może w ogóle samemu sobie odpuścić nawet kupno jakiegoś wieńca czy czegoś.
Bardzo eko.
<laughs> Bardzo eko, ta, no to, to są trendy też takie ekologiczne.
Tak.
Przy niektórych parafiach na przykład też odzyskują znicze, więc to jest super sprawa. Natomiast właśnie może zwykłą świeczkę odpalić, może po prostu jedną różyczkę położyć, ale nie pędzić w tym wszystkim. Naprawdę dać sobie trochę czasu więcej, może pół godziny szybciej wyjechać i pobyć tam, tak? Pobyć na miejscu i, i pomyśleć po prostu o tych przodkach, pomyśleć o swoim życiu też. Trochę inaczej, nie? Bo żyjemy w czasach, jakich żyjemy, ale te <laughs> czasy tak naprawdę sami sobie montujemy i myślę, że też jednak mamy spory wpływ na to, żeby trochę wyhamować i bardzo Was do tego zachęcamy, żeby w tym roku spróbować trochę inaczej podejść. Jeżeli zawsze byliście po prostu zapędzeni, zmęczeni i, i tak dalej, tym wszystkim, bo kolejna rzecz do odhaczenia, to może w tym roku właśnie inaczej trochę, nie? Żeby to odhaczyć. A może w ogóle nie jechać właśnie oficjalnie, kiedy jest to święto, a jechać tydzień później na przykład, albo kilka dni później i, i poświęcić sobie ten czas na, na spokojnie, tak? A może warto inne tematy rodzinne jakieś przy okazji poruszyć. No to są naprawdę okazje, które można super wykorzystać na swoją korzyść, a nie się zwyczajnie nimi zmęczyć, bo nie oszukujmy się, tym się można zmęczyć, tak jest, nie?
Bardzo ciekawy temat, chwila refleksji. E, jak powiedziałeś, jezioro, jezioro Złota. E, na pewno wiele wspomnień, e, tych takich niedawnych i, i, i bardzo dawnych, wywołanych też przez, przez kontakt właśnie i bycie u osób, których już z nami nie ma. No i myślę sobie, że zachęcimy pan, Państwa do, do refleksji po prostu.
No, tak myślę. Jeżeli to nam się uda, to uważamy za sukces, że ten film odniósł sukces. Także chyba tyle na razie, nie?
Tak, myślę, że tyle.
To dziękujemy bardzo. Dajcie też znać w komentarzach, jak Wam się podoba taka forma podcastów. Tymczasem widzimy się w kolejnym materiale za tydzień. Wszystkiego dobrego.
Trzymajcie się.
Cześć.
Pa.